Siemaneczko w części 21. Robert. Ostatni z grubych rybek do zlikwidowania. Zostawił ostatnio na nas sprytną pułapkę, ale sobie poradziliśmy. Dobra. I lecimy do niego, do nowej miejscóweczki. Przy okazji. Fajnie to wygląda, kurde. Ładnie, naprawdę. Dobra, to jest jedna wielka zawierucha. To zaraz jakąś zasadzką się na mnie nie skończyło. Nie, nie, nie. Oh shit. Dobra. Myślałem, że przejadę, nie? Bym trochę inaczej to rozegrał. Dobra. A teraz mogę tamtędy? Nie, nie, spokojnie. Dobra. Okej.
To koniec twego życia!
O ty kur... Sprytnie. A, ale poradzimy sobie.
Gel buraya.
Dobra.
Kovalayın.
Okej. Uj.
Kaçman fayda etmez.
Nie, oj. Sporo ich tutaj. Nie wiem, czy jest sens tu z nimi walczyć.
Seni gözün kapalı bile yenerim.
Czekajcie. O tak, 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 dokładnie.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Mogę. I zamierzam to Kurwa.
Gel buraya.
Oj, shit. Dobra, chodź na górę.
Gel buraya.
Dobra, pięknie. Tak jest, mam zdecydowanie większe szanse. Tylko nie spadnij. Dobra. Tego targetuj. Dobra. Dobra. Ilu tam jeszcze ich zostało? No, zapraszam. Pięknie. Dobranoc. Chyba wszyscy, nie? Chyba tak. Dobra, ale z koniem to się tędy nie przedostaniemy. Punkt kontrolny. O kurwa, to widzę, że droga do Roberta to nie będzie spacerek. Oj. O kurwa.
Oj, oj. A ja mam ich wszystkich ubić? Nie, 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 puść, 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 puść. Dobra. Pewnie tak. Pewnie będę musiał się pozbyć wszystkich. Oj. Kurwa, oczywiście, że tak. Dobra, ale to zrobimy inaczej. Żeby tam, bo tam łucznicy są jeszcze na górze.
Beni yenemeyeceksin.
Kurwa, taka cała zgraja. Będzie problem. Ale pomału będziemy ich siekać. Dobra.
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybet. Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybet.
Kurwa, ładnie blokowałem. Tak, dobijaj, dobijaj go. Pięknie. Pięknie. Dobra. Auć. No, zajebiście. Pięknie. Chyba mogę iść teraz dalej, prawda? Dobra, dziękuję. Oj, kolejne. Dobra, muzyko, graj. Na szczęście tylko trójka, nie znowu cały oddział. Kurde, już zapomniałem, jak się przełamywało ten chwyt. Ajdź. Dobra. Jednego mniej. Dobra, i drugiego też mniej. No, tam raczej nie doskoczymy. Dobra, no <laughs> ciśniemy po prostu, przerzynamy się. <laughs> Może nie do końca to pasuje do asasyna, ale... Ale cóż możemy zrobić? A, tam jacyś...
Niewierny!
Oh, holy shit! Cała chmara ich.
Durdurun onu!
Kurwa mać. Oj, niedobrze, oj, bardzo niedobrze. Nie, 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 nie.
Jesteś mój!
Mogę tu gdzieś wejść na jakąś skałę?
Nie dasz rady mi uciec!
Troszkę słabo jest, powiem wam, bo
Poddaj się! Nie masz dokąd uciec!
jest ich naprawdę dużo. Nie no, <laughs> nie róbcie sobie jaj, no.
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Szlak by to. Kurwa, oni będą cały czas targetowani na mnie.
Łapię cię!
A ciekawe, czy była tu opcja, żeby tu z konikiem przyjść, kuźwa. Może była i ja tego nie wykorzystałem.
Nie, no to nie ma szans, no musimy się z nimi tłuc, no. Kurwa.
Beni yenemeyeceksin.
Największa potyczka jak do tej pory.
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybet.
Ja pierdzielę. Daj. Czy mi się wydaje, czy tylko ich trzech zostało? Dobra. Okej, byli wyjątkowo zamyśleni podczas tej walki. Ale dobra, chodźmy dalej już, naprawdę. Okej, a tutaj co się dzieje? Dobra. Jak mówi mapa? Mapa, no teoretycznie jesteśmy niedaleko. Faktycznie całkiem spory oddział tam jeszcze jest. Mamy ich wszystkich stąd wyrżnąć? No nie mówcie mi.
Si vous l'apercevez, ne le laissez pas s'enfuir. Gardez l'œil ouvert.
Kurwa. Myślałem, że ładnie go zetniemy. Dobra, widzę, że teraz musimy troszeczkę krzyżowców powybijać. Dobra, dobijajmy go, bo już mnie wkurza. Ja tą wojnę chyba sam zaraz wygram, nie? O, tam mamy rumaka. Możemy tu wejść na górę? Czy co to jest? Jakaś cutscenka nas tutaj czeka?
Nie podchodź bliżej!
Poczekajcie. Przynoszę słowa, nie stal.
Oferujesz więc warunki kapitulacji? Najwyższy czas.
Nie zrozumiałeś mnie, panie. Przysyła mnie Al-Mualim, nie Salah al-Din.
Asasyn? Co to ma znaczyć? Mów szybko!
Macie zdrajcę w swoim gronie.
Wynajął cię, żebyś mnie zabił?
Nope.
Przyszedłeś się przechwalać, zanim uderzysz? Nie poddam się tak łatwo.
Nie ciebie przyszedłem zabić, tylko jego.
Nie, nie, nie.
Mów więc, abym mógł osądzić prawdę. Kto jest tym zdrajcą?
<laughs> Możemy wejść. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo nie wyjdziemy z tego grona żywi, bo tutaj chyba już chłopaki się znają na wojacce.
Robert de Sable.
Mój namiestnik? <laughs>
Zamierza was zdradzić.
Nie tak to przedstawia. Szuka zemsty na was za spustoszenia, jakie poczyniliście w Akce. A ja jestem skłonny go w tym poprzeć. Wasi ludzie wymordowali mych najlepszych.
To ja ich zabiłem. Miałem ku temu ważne powody. Wysłuchaj mnie. Wilhelm z Montferratu chciał zająć Akkę siłą przy pomocy swych żołnierzy. Garnier de Naplouse wykorzystywał swój kunszt, by indoktrynować i kontrolować każdego, kto mu się opierał. Sibrand zamierzał zablokować porty, odcinając pomoc dla twego królestwa. To oni cię zdradzili, wypełniając rozkazy otrzymane od Roberta.
Królu.
Spodziewasz się, że uwierzę w tę niewiarygodną opowieść?
Fajnie by było.
Znałeś tych ludzi lepiej ode mnie. Czy naprawdę zaskoczyła cię wiadomość o ich złych zamiarach?
Czy to prawda?
Mój panie, stoimy twarzą w twarz z asasynem. Oni są mistrzami manipulacji. Oczywiście, że to nieprawda.
Pieprzony templariusz.
Nie mam powodu, by kłamać.
Ależ masz. Boisz się, co stanie się z waszą małą fortecą? Czy wytrzyma połączony atak armii krzyżowców i Saracenów?
Mam na sercu dobro ludzi zamieszkujących Ziemię Świętą. Jeśli mam się poświęcić, by zapanował pokój, niech tak będzie.
Znaleźliśmy się w dziwnym położeniu. Oskarżacie się nawzajem.
Naprawdę nie ma na to czasu.
Może jakiś pojedynek?
Muszę spotkać się z Saladynem i pozyskać jego pomoc. Im więcej czasu stracimy, tym będzie mi trudniej.
Zaczekaj chwilę, Robercie.
No.
Dlaczego? Co zamierzasz? Chyba mu nie wierzysz.
A może?
To ciężka decyzja. Nie potrafię jej podjąć sam. Muszę pozostawić ją w gestii mądrzejszego ode mnie.
Dziękuję.
Nie, Robercie, nie o tobie.
Więc o kim?
O panu naszym. Niech rozstrzygnie pojedynek. Bóg z pewnością wspomoże tego, kto walczy w słusznej sprawie.
Dobrze.
Jeśli tego sobie życzysz.
Dobrze.
Właśnie tego.
Niechże tak będzie.
Mhm.
Dobądź broni, asasynie!
Ej, ale to... Kurwa mać. Myślałem, że to będzie pojedynek, a... No, fajny pojedynek. Nie ma co. No, przynajmniej ktoś tam ładnie poleciał. My też dostaliśmy w zęby.
Tu n'es pas à la hauteur.
Fajnie było dobić.
C'est trop facile. C'est trop facile.
Dobra, nawet się udało.
Du magst es noch nicht wissen, aber du hast bereits verloren.
Dobra.
Que le Seigneur ait pitié de ton âme. C'est trop facile.
Auć. No, <laughs> naprawdę? No nie, no come on.
Mir, du Narr!
No, nie róbcie se jaj tutaj, panowie. Dobra.
Niemals vergeben!
A może nie powinienem się skupiać na takich pionaskach, tylko na przykład na tym hetmanie, kurwa, dowódcy. A te pionasy to mnie wkurwiają.
Que le Seigneur ait pitié de ton âme. Tu n'es pas à la hauteur.
No, ładnie sparowałem, ej.
Puisque tu y tiens.
Dobra. Pięknie. Dobra. No ej, targetuj go. Nie mam regeneracji podczas zadymki, nie? Kurwa. To jest drugie podejście, kiedy się z nim spotykam, nie? Podczas tego... O shit, piękne cięcie.
A więc to koniec. Twoje plany spoczną razem z tobą w grobie.
Zajebiście.
<laughs> Nie wiesz nic o żadnych planach. Jesteś jeno marionetką. On cię zdradził, chłopcze, tak jak zdradził mnie.
Mów do rzeczy, templariuszu, albo zamilcz.
Kazał ci zabić 9, tak? 9, którzy strzegli tajemnicy skarbu.
Co z tego?
To nie 9 znalazło skarb, asasynie. Nie 9, lecz 10.
A więc jest dziesiąty. Nie może przeżyć nikt, kto zna tajemnicę. Zdradź mi jego imię.
O, dobrze go znasz. Wątpię jednak, czy odbierzesz mu życie tak chętnie jak mi.
Kto to?
Twój mistrz, Al-Mualim.
Przecież nie jest templariuszem.
Nigdy się nie zastanawiałeś, skąd tyle wie? Gdzie nas znaleźć? Ilu nas jest? Do czego dążyliśmy?
Jest mistrzem asasynów.
Oui, mistrzem kłamstwa. My jesteśmy tylko kolejnymi pionkami w jego wielkiej grze. A teraz, po mojej śmierci, pozostajesz tylko ty. Sądzisz, że pozwoli ci żyć z taką wiedzą?
Nie interesuje mnie skarb.
Ale jego tak. Od twojego mistrza odróżnia mnie tylko to, że on nie chciał się dzielić.
Nie.
Cóż za ironia, nieprawdaż? Ja, twój największy wróg, ochroniłem cię. A teraz odebrałeś mi życie, tym samym skazując siebie na śmierć.
Jak zwykle musiał zamieszać, zamieszać, namieszać i umrzeć. Dobra, ale to jeszcze nie koniec.
Dobra walka, asasynie!
Co ty nie powiesz?
Bóg jest dziś przychylny twej sprawie.
Ha.
Bóg nie ma tu nic do rzeczy. Po prostu lepiej walczyłem.
A może nie wierzysz w niego, lecz wygląda na to, że on wierzy w ciebie. Chciałbym ci zadać pytanie, zanim odejdziesz.
No.
Pytaj więc.
Dlaczego? Po co udawać się tak daleko? Po tysiąckroć ryzykując życiem. Wszystko, żeby zabić jednego człowieka.
Zagrażał moim braciom i temu, co reprezentujemy.
Ha. Chodzi zatem o zemstę.
Nie, nie o zemstę. O sprawiedliwość. Możliwość osiągnięcia pokoju.
O to walczysz? O pokój? Nie widzisz w tym sprzeczności?
Z niektórymi ludźmi nie można się dogadać.
Jak z tym szaleńcem, Saladynem.
Sądzę, że obaj równie mocno pragniecie zakończenia tej wojny.
Tak słyszałem, lecz widzę co innego.
Nawet jeśli tego nie mówi, ludzie tego pragną. Zarówno Saraceni, jak krzyżowcy.
Ludzie sami nie wiedzą, czego pragną.
No, myślę, że tego akurat pragną.
Dlatego właśnie zwracają się do takich jak my.
W takim razie na waszych barkach spoczywa rozwiązanie.
Bzdury. Przychodzimy na ten świat z krzykiem i kopaniem. Jesteśmy chwiejni i gwałtowni. Taka jest nasza natura. Nic na to nie poradzimy.
Nie. Jesteśmy tacy, jakimi chcemy być.
Typowe. Zawsze bawicie się słowami.
Mówię prawdę. Nie doszukuj się tu żadnych sztuczek.
Wkrótce się dowiemy. Obawiam się jednak, że dziś twe pragnienia się nie spełnią. Podczas gdy rozmawiamy, Saladyn przerzedza szeregi moich ludzi i muszę się tym zająć. Lecz być może, gdy zobaczy, jak podatny jest na ciosy, przemyśli swój plan działania. Tak, z czasem twój cel może się ziścić.
Nie zapominaj, że twoje bezpieczeństwo wcale nie jest pewniejsze. Ludzie, których zostawiłeś, by rządzili w twoim imieniu, nie zamierzają służyć ci dłużej, niż będzie trzeba.
Tak, tak. Jestem tego świadom.
Opuszczę cię zatem.
To dobrze.
Muszę odbyć z mistrzem długą rozmowę.
Tak.
Wygląda na to, że nawet on nie jest bez winy.
Mhm.
Jest tylko człowiekiem, jak my wszyscy. Ty też.
Niech pokój i bezpieczeństwo będą z tobą.
I? Tak po prostu nas puści? Kurwa, ale jak to miał być pojedynek, to ja pierdzielę. No, cała tutaj straż przyboczna tego kurna. Jezus, to była najcięższa walka jak na razie. O matko.
Powiedziałem, wstawaj do cholery! Posłuchaj!
O nie.
Pańscy koledzy asasyni znaleźli nas.
Co?
Jak to zrobiłeś, Desmondzie?
Słuchaj, nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale cokolwiek się tam dzieje, nie ma to nic wspólnego ze mną.
Przyszli tu po ciebie, a ja na pewno ich nie zapraszałem.
Jak sytuacja?
Jesteśmy pod ostrzałem!
Odeprzecie ich? Czy mam ewakuować więźnia?
Tylko 5 lub 6. Mamy nad nimi przewagę liczebną. Kilku ranili, ale damy radę.
Okej.
A niech cię, Desmond. Musiałeś wyciąć jakiś numer.
Ja?
Mówiłem, że nie mam z tym nic wspólnego.
No właśnie.
Jak niby miałbym ich powiadomić? Telepatycznie? Weź, przestań.
To bez znaczenia. I tak za chwilę wszyscy będą martwi. Posłuchaj sobie.
Mogę mu przyłożyć w ryja?
Wygląda na to, że nie będzie ratunku.
No co, doktorku, napędzili panu niezłego stracha. Pańskie laboratorium nie jest tak bezpieczne, jak się mogło wydawać. Nie boi się pan, że wrócą w większej liczbie?
Wątpię, Desmondzie.
Lucy próbuje powiedzieć, że nie ma już więcej asasynów, którzy by po pana przyszli. Przez ostatni rok naprawdę ciężko pracowaliśmy, wyszukując wasze maleńkie schronienia, wioski na pustyni i inne takie. Chyba jest pan zdany wyłącznie na siebie. Proszę odpocząć, panie Miles. Jutro kończymy.
No dobra, jak kończymy, to kończymy. Coś mi się wydaje, że no niemożliwe, żeby tak szybko wycięli asasynów. Może jeszcze od niej czegoś się dowiemy. Tak łatwo by sobie poradzili z nimi? Z asasynami?
Przykro mi, Desmondzie.
Wspomniał o pustyni. Myślisz, że...
Nie, wysłali tam oddział, ale wszystko było porzucone. Nie wiem, gdzie są twoi rodzice, nie wiem, czy żyją, ale myślę, że udało im się uciec.
Dzięki. Dzięki za sprawdzenie.
Sprawy nie wyglądają aż tak źle.
Doprawdy? Właśnie rozwalili, dosłownie rozwalili moją jedyną nadzieję na wydostanie się stąd. A teraz dowiaduję się, że asasyni są już prawie wytępieni i... Chryste, ja nawet nie wiem, co zamierzają ci ludzie, ale jednego jestem pewien. Zamierzają mnie zabić, jak tylko skończą. Mam przerąbane, kapujesz? Co mam teraz robić?
Postaraj się tylko pokazać trochę wiary.
Jesteś...
Pokaż trochę wiary. Odpocznij, Desmondzie. Będziesz potrzebował sił.
Ciekawe, czy ona nie jest asasynem, nie? Tak się teraz właśnie zastanawiam. Dobra, no będziemy potrzebowali trochę sił, ale zdecydowanie w przyszłym odcinku. Także już przekimamy się, no już w przyszłym. Zaczniemy z pobudką z zwariowanym doktorkiem, także na dzisiaj to by było na tyle. Chyba że jeszcze będzie sens, żeby stąd wyjść. Tak się zastanawiam. Czy mam taką... O Jezus, mam taką Come on, mam taką potrzebę, żeby stąd wyjść? Czy niekoniecznie?
No tutaj znałem hasło. Czy tutaj coś nowego się pojawiło? Skasowane? Reakcja kobiet. Masz duże problemy z życiem? To <laughs> Co to jest? Czy to jakimś na dole będziemy tam w... Będziemy tam wkrótce. No proszę. Będziemy tam wkrótce. Ciekawe. Drzwi do sali konferencyjnej. To nie jest też jakiś kod, który nam się przyda? To są stare wiadomości. Będziemy tam wkrótce. No, a na pewno współpracuje z asasynami, ale możliwe, że też jest asasynem. Dobra. A co mi to dało do tej sali konferencyjnej? Coś będę mógł tutaj zgarnąć? Coś, co mi się przyda? No, czasem kamera wariuje. Chyba niekoniecznie. A nie, tutaj coś jest. Dobra, jakiegoś kompa też mamy. Zobaczmy. No niestety, nie znamy hasła. Coś więcej możemy stąd zgarnąć? Chyba nie. Dobra. Jeszcze podejdziemy do tego kompa doktorka, ale tam też nie znaliśmy hasła. No ale nie zaszkodzi sprawdzić. Może coś się zmieniło od tego momentu. Albo ja coś pomijam, nie? <laughs> Mam nadzieję, że niczego istotnego nie pomijam, bo byłoby troszkę szkoda. No, zobacz. No nie, dobra, nic. Na dzisiaj to by było na tyle, także komentujcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Piszcie, za którym razem udało wam się zrobić tą sekwencję tych walk, tego pojedynku w cudzysłowie oczywiście. Uff, dobra, na dzisiaj to tyle, także na razie.